A dlaczego byłem zajęty? Bo otóż w tym kartonowym państwie, które w mojej ocenie nie istnieje i nie istnieje od kilku lat, a może nawet od kilkunastu, bo to państwo nie istnieje. Zobaczcie sobie na tweety polityków, czym oni się teraz zajmują. To są najwięksi szkodnicy, którzy mogli tylko w ogóle zdarzyć się w naszej ojczyźnie. I myślę, że większość słuchaczy podziela ten pogląd. A czym się zajmowałem? Otóż e, zorganizowaliśmy w Radomiu, proszę Państwa, e, radomską eskapadę e, humanitarną, która w trzy dni, chciałem, żeby przyjechało kilkunastu moich kolegów z Radomia, pojechało na tereny powodziowe do zapomnianych już miejscowości, do gmin takich jak Wleń, w których woda zeszła właśnie dwa dni temu. Dzisiaj ostat-, z ostatnich wsi schodzi woda, ale tam jeszcze nie ma prądu. Tym ludziom trzeba pomóc po prostu ich mieszkania posprzątać, ich domy posprzątać. Teraz wszyscy patrzą na tę wielką, rwącą wodę, która w tych momentach zrywa kolejne miasta, za dwa dni zerwie kolejne miasta, potem Wrocław. A tamci ludzie jak zwykle przez to państwo, które nie istnieje od lat, zostaną zapomnieni i do nich powódź, do, do nich pomoc nie dotrze nawet do grudnia. A ja przypomnę, jaka jest różnica pomiędzy powodzią dziewięć siedem a powodzią obecną. Że tam jeszcze to suszenie mogło następować poprzez sierpień i wrzesień. A tutaj zaraz mamy październik i listopad. I tamtych ludzi wszyscy zapomną. I wiecie, co się okazało w tym kartonowym państwie, ale we wspaniałym narodzie? Że ta inicjatywa nam się w trzy dni przerodziła, uwaga, z piętnastoosobowej wycieczki na pięćdziesięcioosobowy wyjazd jutro o czwartej rano, gdzie wyjeżdżamy z samego Radomia. Dołączają do nas ludzie z Białegostoku, Łodzi, Torunia, Wrocławia, z Bolesławca, z Jasła, z Rzeszowa. Nagle się okazało, że w ciągu trzech dni dojedziemy tam w sto osób. Jesteśmy w kontakcie ze sztabem kryzysowym i z burmistrzem Wielunia. Ja myślałem, że my tam pojedziemy z trzema pompami albo czterema agregatami. Wiecie, ile tego mamy? Obecnie mamy sześćdziesiąt agregatów prądotwórczych wysokiej mocy oraz kilkadziesiąt pomp, tego już nie zliczę. Ja na początku pierwszego dnia liczyłem łopaty, a teraz nawet pił spalinowych nie liczę. Pięćdziesiątek, nie jakiś tam popierdółek. Więc jeżeli ktoś Państwu powie, że naród polski nie istnieje, to jest w błędzie, bo naród jeszcze istnieje. Myślę, że jest nas około dwadzieścia procent w tym społeczeństwie, które nie ma instynktu państwowego. Co mogę jeszcze Państwu powiedzieć bardzo brutalnie? Że yy, to, co widzimy obecnie, to, to zaangażowanie rodaków jest duże, ale to jest piętnaście procent tego, co działo się w przypadku Ukrainy. I na tym bym zamknął, nie chciałbym tego tematu rozwijać. Natomiast pamiętajcie, że każdy z Was może stworzyć taką grupę w swoim regionie. Możecie stworzyć pięć osób, pojechać na trzy, cztery samochody, nie patrząc na tych wszystkich polityków i realizować swoje narodowe obowiązki. A naszym narodowym obowiązkiem jest jedno hasło, a nawet dwa. Jeden naród ponad granicami, bo naród istnieje ponad granicami, oraz drugie hasło, czyli naród za narodem. Musimy się wspólnie wspierać w tych trudnych chwilach i tłumaczyć ludziom nieustannie, że państwo jest tylko elementem, który ma nam służyć.
Jutro o czwartej rano y, zbieramy się w Radomiu na ulicy Rywańskiej dwadzieścia jeden, aby wyjechać. Będzie nas kilkanaście samochodów. Y, później dojeżdżamy do, y, do miejsca docelowego. Tam nas będzie kontrolowała straż pożarna, która nas będzie prowadziła na te miejsca powodziowe. Tymi samochodami w pięćdziesiąt osób u sióstr Elżbietanek się montujemy. Wiecie, co się dzieje u sióstr Elżbietanek? Nie mają prądu, nie mają wody i dwudziestu pensjonariuszy na miejscu na pokładzie. Nie mają czym ich ogrzać, nie mają co im dać do jedzenia. Przyjeżdżamy z dwoma kuchniami polowymi po dwieście pięćdziesiąt litrów. Paweł Myziak, wielki, wspaniały człowiek z Zrzeszenia Producentów Papryki R P na południowym Mazowszu. Posłuchajcie jeszcze chwilę, bo tu powiedzmy sobie coś miłego w końcu, w tym programie również, żeby nie tylko narzekać. Razem z tym zrzeszeniem przygotowują cały transport świeżych owoców i warzyw, które jadą z południowego Mazowsza w tamtym kierunku razem z nami. Do tego przedsiębiorca z Poznania wysyła całą masę powerbanków i też pił spalinowych i różnego rodzaju sprzętu, które będziemy teraz przesyłać, bo zrobił nam się wielki z tego sztab. Będziemy przesyłać właśnie do służb, do policji, która jest bardzo często niewyposażona, bo państwo, przypominam, jest z tektury, prawda? Nie wiem, czy państwu o tym wspominałem, że ten kraj nie istnieje. Znaczy kraj istnieje, ale państwo nie istnieje. Więc będziemy policjantom udostępniać, mamy około dwieście czterdzieści bardzo profesjonalnych, dobrze zorganizowanych dla służb, specjalnie powerbanków. Przez przedsiębiorcę zorganizowanego, który wysłał to do nas właśnie impostem, dzięki panu Brzustce, który za darmo udostępnił swoje rzeczy. Więc te Elżbietanki nie mają tam żadnych możliwości. Rozstawiamy dwa profesjonalne, nowoczesne namioty wojskowe, nie takie z aluminiowymi stelażami, tylko z tymi pompowanymi. Pan pułkownik pewnie, pewnie będzie wiedział, o co chodzi, które rozkładają się w trzy osoby przez pięć minut i dzięki temu zaoszczędzamy czas. Dwie kuchnie polowe jedziemy z własnym wyżywieniem. Lokalni przedsiębiorcy dali nam sto pięćdziesiąt kilogramów wędlin zapakowanych hermetycznie i mówią, że mogą dostarczyć jeszcze tonę, tylko pojedźcie na miejsce, powiedzcie, jakie są potrzeby, będziemy dostarczali. Tutaj się weźmy do roboty. I każdy z was, moi drodzy, każdy z was.
No i to ma pan rację, bo nawet, e, przepraszam, bo, bo właśnie jak pana słucham, to dokładnie to jest też tro, to, co mówiła Maria Stepan o tym, jak się ludzie organizują w jej, w jej materiałach. Można było zobaczyć, jak też ludzie przyjeżdżają z całej, e, z całej Polski, więc widzę, że pana grupa to jest właśnie, właśnie grupa tych ludzi dobrej woli, których jest więcej, przynajmniej miejmy taką nadzieję.
Pani redaktor, to nie jest moja grupa, to jest moja grupa i pani grupa. Bo my rozumiemy ten problem.
To jest nasza grupa i ja jestem za tym, jak najbardziej.
To jest nasza grupa. I kończąc i spuentując, co mnie dzisiaj spotkało. O czwartej rano wstajemy, żeby znowu otworzyć sztab, i bo dzwonią cały czas telefony i cały czas wszystko coś tam dojeżdża, jakieś kolejne rzeczy. Dostaję numer, dostaję es em es a ze zdjęciem mojego samochodu, na którym już są naklejki pomoc humanitarna, od biskupa lokalnego radomskiego Marka Solarczyka, który pisze: Szanowny panie Marku, właśnie przechadzam się ulicą Rywańską z porannej, bardzo wczesnej mszy świętej. Jutro zgodnie z apelem, który organizujecie, będę o czwartej, żeby pomóc wam zapakować te rzeczy na samochody oraz pobłogosławić na dalszą drogę. I tego się trzymajmy.
No i to jest super właśnie. W takim razie, panie Marku, to w takim razie e, dobrej nocy, szybkiego snu i, i, i szerokiej drogi.
Chciałbym